Podczas ostatnich wyborów samorządowych w drugiej turze poparł pan Stefana Kolawińskiego, a teraz jest pan jego największym oponentem. Co się stało?
No wie pani, nic tak człowieka nie boli jak utrata zaufania. Ja miałem bardzo duże wątpliwości, bo uważałem, że ani jeden, ani drugi kandydat tak naprawdę nie nadają się na to stanowisko. Pierwszy z racji, no nazwijmy to, średniego zapału do pracy i stosunkowo wielu nieudanych przedsięwzięć, a drugi, no niewątpliwie energiczny, młodszy, ale za którym stały siły polityczne, które kierowane są nie wiadomo skąd. Nie chciałem również takiej Bochni, która byłaby na zasadzie marionetkowego zarządzania. Poparłem Kolawińskiego może z tego powodu, że znam go od wielu, wielu lat, znam jego nieliczne zalety oraz szereg mankamentów i uważałem, że w tej sytuacji będzie to mniejsze zło dla Bochni. No, on robi wszystko, żeby mnie przekonać, że się pomyliłem. No, jak na razie to mu się udaje.
Dziękuję bardzo.